Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego stycznia po godzinie czternastej. I cóż, lecimy z nagrywaniem nowego nabytku, jakim jest oczywiście czerwona perełka Ursus dwanaście trzydzieści cztery. Jestem właśnie tutaj u znajomego i cóż, prezentuję nowy nabytek, niedawno zakupiony, niedawno przyprowadzony. Ciągnik jest przyprowadzony z województwa kujawsko-pomorskiego.
czterysta kilometrów przejechał.
No, cztery, po, tak, ponad czterysta kilometrów.
Ponad.
Faktycznie my też tam byliśmy kiedyś o ciągnik, o pewną szesnastkę. Także długa droga, całą noc trzeba praktycznie poświęcić, żeby dojechać. Fakt, szaleć też nie ma co, przynajmniej w tym roku, bo no mandaty się sypią i to dość wysokie. I ja wam powiem, że też tutaj przy, jadąc do znajomego uważałem, strasznie uważałem, bo jest ta obawa, prawda? Teraz to jest. Ty też pewnie coś o tym wiesz, no bo no.
Coś wiem z własnego doświadczenia, lepiej, lepiej wolniej jechać, a, a zaoszczędzić parę złotych i prawo jazdy zaoszczędzić.
O właśnie, bo robiąc teraz na przykład prawo jazdy, to wszystko się też podniosło.
A to nie.
Opłaty to wszystko, bo no tutaj rodzice są na bieżąco z telewizją, słuchają tych wiadomości, no to wiesz jak to jest. Starszy, starsi ludzie, no to siedzą przeważnie przed telewizorem i oglądają.
Wieczorami, szczególnie zimą.
Dokładnie, a tym bardziej właśnie zimą. W lato nie ma czasu, nie ma czasu, ale jak przyjdzie zima, to, to na wszystko jest czas. Przynajmniej na telewizor. E, dobra, no i co? Ciągnik przyjechał, został zakupiony, można powiedzieć, od handlarza, czyli już jest, przeszedł jedne ręce, gdzie też został troszeczkę, jak widać, z, pomodernizowany, troszeczkę wizu-, popraw-, poprawiony wizualnie przede wszystkim, bo to już widać jest z daleka, ale ciągnik naprawdę po tym wszystkim bardzo ładnie się prezentuje.
Poprawiony wizualnie przede wszystkim.
No i co? Przechodzimy do e, krótkiej prezentacji ciągnika. Który tutaj jest rok produkcji, abyś mógł mi wspomnieć?
To jest rok dziewięćdziesiąty szósty, ale pierwsza rejestracja jest dziewięćdziesiąty siódmy.
O, dziewięć sześć. Aha, czyli gdzieś już musiał przestać albo jest z końcówki roku.
Tak, pewnie tak, pewnie tak.
Mhm. Także, no dziewięć sześć, także młody ciągnik, nie jest to jakoś tak starszy, no bo wiadomo, te ciągniki wychodziły już od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, więc no dziewięć sześć no to jest nawet bardzo dobry. Zawsze przynajmniej tak z bratem uważaliśmy, że im młodszy ciągnik, tym mniej musiał być gdzieś styrany, prawda? Bo te pierwsze ciągniki,
No właśnie. I one już raczej nie chodziły w tych P G R-ach, bo to już te lata, to już, to już nie było czegoś takiego.
tak, tak. Ale na kata zawsze gdzieś można trafić. Nie musi to być P G R, ani nic innego.
Wiadomo, to wszędzie są tacy ludzie.
<laughs> Wszędzie są. I cóż, bardzo ładny ciągnik, sześciocylindrowy, sto dziewiętnaście koni, według tego, co podaje tutaj rozpiska, tabela z dan technicznych ogólnie od tego ciągnika. Pojemność sześć osiem litra i jak widzicie, bardzo ładnie i ciężko tutaj dostępne. Nie wiem, czy to są oryginalne blachy.
Nie wiem, ale to jest chyba...
Też mi ciężko powiedzieć.
Nie, blacha. Bo chyba myślałem, że plastik nawet, ale nie.
Tak. Z tego co widzę, jest tu bardzo ładnie zrobione, czyli prawdopodobnie to jest oryginalna blacha. Bardzo fajnie to jest zrobione, że ten silnik jednak jest zakryty, ale często ludzie to ściągali, no bo jak już repelo-, reperowali, już nie zakładali, ale z drugiej strony widzisz, co się dzieje na silniku.
Tak, właśnie tak sobie <laughs> pomyślałem.
Co jest? Czy jest przeciek, czy jest coś się dzieje?
Ale brakuje mi jednej rzeczy tutaj.
No.
Osłony na wale. Tutaj. No nie? Tu powinny być chyba takie osłonki.
Mhm. Możliwe, że dotąd gdzieś tu powinny być jeszcze osłony takie.
Tak.
Tak, z tamtej strony. Tam jest jedna i tu możliwe, że też była jedna. E, wszystkiego nie powiem tak dokładnie, mimo że miałem styczność już z tymi ciągnikami, to tak też wszystkiego nie powiem, bo zazwyczaj te ciągniki nie są z pierwszych rąk i gdzieś już te niektóre elementy uciekają, jak sami wiecie.
Jest coś zmodernizowane, przerabiane.
Tak jak tutaj. Tu powinna być tak naprawdę ta plastikowa osłona, żeby zasłaniająca.
No właśnie.
Ja to mm, widziałem wiele razy, w swojej na przykład dziewięćsetce nie miałem tego, ale tutaj widzę.
Nawet nie wiedziałem, że tu powinno coś być, ale tak mi się coś pusto tu wydawało właśnie.
A widzisz. No.
Nawet są uchwyty widać.
Ale tak, są uchwyty.
No właśnie.
Także jak kiedyś będziesz to zamawiał, bo wiem, że będziesz zamawiał, to mogę ci podesłać link do tego, jak będzie akurat ten właściciel, który dorabia takie rzeczy, no to ci wszystko tutaj podeślę. I co? Słuchajcie, wiem, że z moim czasem czasem jest ciężko, wiem, że wiele ludziom też czasami mówiłem, że gdzieś tam przyjadę, nagram do nich. Wiele rzeczy nie udało się ze względu na to, że no cóż, u mnie jest jak jest, jest ta praca, jest to wszystko. Z drugiej strony też jak chciałem do kogoś już jechać, mieliśmy mniej więcej termin ustalony, no to zawsze komuś też coś wypadało. Więc tych filmików różnie było co zimę, także dzisiaj też e, chciałbym o tym ogłosić, jeżeli ktoś miał jakiś fajny ciągnik gdzieś tutaj w okolicach, w jakimś promieniu ode mnie e, do nagrania, nie ma problemu, tak tutaj właśnie do znajomego podjechałem. Mam nadzieję, że to nie jest pierwsze nagranie, tylko będzie jeszcze coś, bo, bo coś tutaj też już rozmawialiśmy na ten temat.
Może coś jeszcze się uda nagrać ciekawego.
Myślę, że bliżej, po prostu jak będzie ciepło w miarę, tak, i będzie też jakaś ta chwila czasu, to myślę, że podjadę i coś nagram, bo jak wiadomo teraz jest zima, śnieg, jest mróz, nie chcę nikomu się tutaj też chodzić koło tych maszyn, koło tego wszystkiego, ale jak coś, piszcie do mnie, kontakt to zawsze wiecie, gdzie jest w opisie, to zapraszam, myślę, że mogę podjechać, też coś nagrać.
Wiosna, lato, no pewnie.
Dobra, kontynuujmy dalej. Od samego początku zaczynajmy. Jak widzicie, ciekawy jest tutaj przód ogólnie zrobiony. Z tego, co tutaj poprzedni właściciel mówił, no to, że tutaj jakieś obciążniki były z przodu. Mi się wydaje...
Jakieś walizkowe chyba były wieszane, tutaj widać coś takiego.
Tak. Coś takiego dorabianego. Mi się wydaje, że jako dwanaście trzydzieści cztery, czyli ta szóstka, powinien mieć więcej obciążników, ale ktoś, kto miał bardziej do czynienia z jako pierwszym tym ciągnikiem jako że nowym, no to niech powie, jak to faktycznie było, bo wiadomo, te szesnastki miały tych obciążników aż tam szesnaście, osiemnaście, coś koło tego ich było, a no co do dwunastek, no to ciężko mi się jest wypowiedzieć, może faktycznie też miały tyle, a może miały akurat troszeczkę mniej. Niby fajny też sposób zrobione, że na obciążniki, ale jednak yy, za dużo jest w jednym miejscu. Mi się wydaje, że jakby ten przód był dłuższy, tak im cięższa maszyna z tyłu, tak.
Tak jak w szesnastkach, jak oryginalnie wychodziło, no to fajnie to wygląda, ale tutaj no ktoś tak dorobił, no i, i tak już zostanie, ja tego nie będę usuwał, tak, tak zostanie.
Hmm.
Aczkolwiek też wieszał nie będę nic więcej, bo mi wystarczy tyle obciążników.
No, no wiadomo, nic ciężkiego nie będziesz tutaj.
Chyba że kiedyś w przyszłości coś się z tyłu powiesi cięższego.
Gospodarstwo się powiększy, prawda?
Zobaczymy.
<laughs> Ogólnie tutaj, jak widzicie, ciągnik ma zmienione przednie opony. Są to Kabat czternaście na dziewięć, tak? Na dwadzieścia cztery jakoś tak to rozmawialiśmy.
Tak.
Felgi już widzicie odświeżane. Ładnie ktoś tutaj w miarę pomalował, ale o, nie jest tak najgorzej. Ładnie jest zrobione, fajnie. Błotniki zostały dodane plastikowe.
Plastikowe. Metalowe bardziej mi się podobają, ale takie były.
Ja tego nie rozumiem. Dlaczego ludziom niektórym się za bardzo podobają te metalowe? Ja zawsze byłem <laughs> oryginał, co nie?
No bo to oryginał, oryginał, a tu już zmiana.
Ja lubię te...
Powinny być troszkę dłuższe tutaj, bo jednak może chlapać jak się pojedzie, no nie?
No.
Tak mi się wydaje.
Tak, no ktoś po prostu mi się wydaje nie dobrał.
Tak, tak, troszkę za krótkie są.
Odpowiednio. No.
Ale gumę można przykręcić i będzie dobrze.
Ktoś nawet już przykręcił, tu chyba była guma, także już ktoś tu kombinował, ale mi się zawsze jednak podobało.
Urwana.
Jakoś ten ciągnik z tymi plastikowymi błotnikami wygląda nowocześniej. Tak troszeczkę jest taki inaczej, taki design jako do nowoczesności, ale wiadomo, z niektórymi ciągnikami Ursus nie ma co porównywać, bo to mimo lat to były inne ciągniki, które miały swoją czołówkę, inne marki.
Inaczej.
Ursus zawsze był w tyle. Jedne co, no to ten ciągnik ma w sobie prostotę, łatwość w naprawach i tanie części.
Części dostępne i tanio.
No właśnie.
Zepsuje się, za godzinę mam część, rozbieram, zakładam, jadę dalej.
No.
A miałem Fendta, no to różnie z tym bywało.
Czyli dlatego ten twój zakup jest, tak?
Tak, tak.
Z powodu tego, że tanie części.
Głównie szukałem Ursusa dwanaście dwadzieścia cztery albo szesnaście czternaście, ale wolałbym jednak, wolałem bez turba, a trafił się dwanaście trzydzieści cztery, no i, no i jest.
Hmm. Hmm. Hmm.
Po prostu.
I teraz trzeba być zadowolonym z zakupu, tym bardziej, że się trafił w miarę ciągnik jak najbardziej w oryginalnym malowaniu.
Tak. Daleko, bo daleko, ale, ale wartało, myślę, jechać po niego.
Tak. Przynajmniej przy tym, co się teraz dzieje na rynku, przy tych cenach, to jest masakra, więc w tych pieniądzach, co tutaj mniej więcej ja wiem, to wiesz, jaki przyjechał, no to mi się wydaje, że warto było jak najbardziej, no.
No właśnie. Pewnie.
Nie ma co żałować, tym bardziej, że jest nowszy. Nowszy niż ta jednak szesnaście czternaście, czy ten dwanaście, czy dwanaście dwadzieścia cztery.
A tak, tak. To już jest no dużo nowszy, bo oglądałem różne te ciągniki, no to powiem, że ceny były kosmos, a stan, stan też wiele do życzenia pozostawiał, także
No. No.
Każdy jednak chce zarobić, jak to się mówi przy sprzedaży.
Tak.
No i co, schodki mamy dorabiane, nie są to tak, znaczy po części może i były też mniej więcej oryginalne, przynajmniej ta, ta skrzynka, malowane było, ale ta skrzynka górna już widzę, że jest dołożona, ktoś robiona.
No nie wiem, jak w oryginale było, ale na pewno malowane. Yy, robione było, bo mówił, że tam poprawiał ten poprzedni właściciel.
Mhm. Tak.
Poprawiał skrzynkę z jednej, z drugiej strony.
Także widzicie, na wzór oryginału jest świetnie zrobione, jest to odremnione, więc naprawdę tutaj komuś na plus muszę szczelić, bo niektórzy to już zakładają byle jakie schodki, żeby coś, byle tylko wejść, no bo jednak ta kabina jest wysoka i tych schodków musi być.
Byle tylko wejść. Tak, tak.
No i co do środka wejdziemy później. Z tyłu mamy opony osiemnaście na cztery na trzydzieści cztery. Z tego co oglądałem w danych technicznych, no to jest oryginał, czyli na takich ogólnie rozmiarach powinien wyjechać, jeżeli to jest jak najbardziej e, krajowy ciągnik. Stąd właśnie jest ten prześwit, także tutaj się nie zdziwcie, może faktycznie wygląda to beznadziejnie, ale, ale jednak jest tak, wyjechał z fabryki, czyli na takich niższych właśnie e, oponach.
No właśnie. Trochę mi się to nie podobało, no ale przez to będzie wolniejszy trochę, wiadomo, bo niższe, niższe koła.
Tak. Mhm. Bo wiadomo, osiemnastka byłaby gdzieś, osiemnaście na cztery byłaby gdzieś dotąd, a dwudziestka byłaby gdzieś dotąd. Także ta różnica jednak w...
Jest różnica. To już wizualnie widać z daleka, że jest yy, mniejsze są te koła.
Mhm. I co? I wracając, wiadomo, jeżeli to by była wersja gdzieś tam eksportowana, może też ktoś podmieniał te felgi, czy coś kombinował, nie wtrącam się tutaj, też nie wiem, ciężko mi się wypowiedzieć, ale jeżeli to była wersja eksportowa, no to wiadomo, wyjechałby na oponach osiemnaście na cztery na trzydzieści osiem lub dwadzieścia kropka osiem na trzydzieści osiem, także tutaj na tych rozmiarach by wyskoczył. I wiadome lub niewiadome, yy, zazwyczaj przynajmniej szesnastki miały tych obciążników tutaj yy, dane po sześć, z tego co mi się wydaje.
Tu jest pięć. Ale widzisz, tutaj już więcej się nie zmieści.
Nie, sorry, osiem. Po osiem wychodziły, bo jest ten wał jest dłuższy, ten tutaj spornik i po osiem.
No właśnie.
Dwa razy po, po osiem, a tutaj właśnie jest standardowa.
No tutaj do osi felgi to jeszcze brakuje troszkę.
Tak.
Jeszcze by się zmieściło, żeby nie wystawały za felgę.
No. Chyba że ktoś tutaj, albo to są faktycznie z tego, no chyba że już nie zdążyli pomalować.
<laughs> Chyba że tak.
Bo ty je dokładałeś już, co nie?
Yy, znaczy obciążniki były zdjęte, ale do transportu były założone.
Później. Bo były zdjęte. Mhm. No. Fakt, yy, oponki są ładne, może i wiadome, nie mają tutaj też coś do powiedzenia, ale jeśli chodzi o bieżnik, super.
Bieżnik jest w porządku.
Póki nie będziesz dźwigał nic ciężkiego, to wydaje mi się, że długo powinny wytrwać te opony. Oryginalne gumy, także to też mi się podoba, jednak niektórzy starają się dorabiać, yy, wyrzucać to jak się już urwią i nic nie dokładać, a jak jest na oryginalnych tych chlapaczach, to faktycznie to, to tak powinno być.
Ma wygląd, no nie? Ten ciągnik.
Ma wygląd. I co? No ciągnik troszeczkę brakuje mu tych świateł, jest pozakładane są ledy, tu nie ma tych boków, ale No cóż, ktoś zrobił inaczej.
Ale są u góry i teraz jak gałęzie czy coś, to to może przeszkadzać.
Mhm.
To i tak muszę chyba je zdjąć albo tutaj z boku poprzykręcać.
Albo inaczej bym ci powiedział, obrócić je.
Obrócić, też myślałem obrócić właśnie.
I no tak.
Podkręcić i tylko odwrócić. Tylko czy będzie regulacja wtedy, żeby wiesz, żeby nie świeciły do góry, tylko na dół na maszynę na przykład.
Można nawet dodać... Mhm. Dlatego to bym ci powiedział, że abyś dodał jakieś blaszki, blachy, takie coś, coś, żeby po prostu od, oddaliło, co nie?
Mhm. Aha, dalej? No tak, też by było.
I wtedy możesz je przykręcić, tylko czy nie będzie promień padał na szybę, jak będziesz miał otwartą.
No to trzeba by sprawdzić już.
Trzeba by to wszystko ogarnąć. Ale nie wtrącam się, to wszystko twoje sugestia. Ciągnik był, tak jak mówiłem...
Do marca będzie ciągnik gotowy, ma wyjechać w pole i pracować.
<laughs> Dokładnie. Tak jak mówiłem, ciągnik był troszeczkę odnowiony, więc no, jest troszeczkę tutaj tą farbą pylony.
To pylony był tutaj z tyłu, widać, to widać.
Ale co?
Yy, hydraulika ma tylko jedną parę wyjść, no i to będzie dokładany yy, rozdzielacz, dwie sekcje jeszcze trzeba dołożyć, bo to jest za mało, przynajmniej jak dla mnie.
Hmm. A no. Co będziesz?
Wszystko jest do zrobienia.
Wszystko jest do zrobienia.
Tak.
Kwestia tego, do czego będzie tak naprawdę ten ciągnik służył i co będzie robił.
Mhm. Dwa siłowniki wspomagające, na to właśnie zwracają uwagę, żeby były.
Hmm.
No cóż, haki by się też przydały. To też myślę, że tak, tak.
Tak, teraz każdy na to patrzy, żeby jednak te szybko złącza, bo tak się też na to mówi, żeby szybko zapiąć tę maszynę, belka się już zapina i ogólnie pod, podjeżdżamy pod maszynę, podnosimy, a tu jednak trzeba drugą osobę, żeby to bawiła się z tym.
Tak, no właśnie. Albo chociaż, żeby tutaj gdzieś była ta regulacja yy, podnośnika.
Podnośnika, prawda?
No właśnie, jak...
W renówce mamy tutaj wyprowadzone z tej strony i regulujemy sobie.
Tak.
To jest fajnie zrobione, za to też...
W Zetorze, widzisz, mam Zetora Proximę też, ale on nie ma yy, E H R-a, ale ma takie tutaj właśnie, że mogę sterować sobie z zewnątrz tym podnośnikiem.
No. Mhm.
To też wygodne, bo, bo sam zapnę wszystko. No ale są też te eurohaki, no to też inaczej.
Słuchaj, bez żadnych guzików, bez niczego, zwykła, prosta rzecz, a ile pomoże.
Bez guzika. Tak, tak, no właśnie, no właśnie.
To jest, to jest super. Wracając do ciągnika, udźwig ponad cztery tony, opcjonalnie wychodziły pięć i pół tony, więc no.
Ale no nie wiem, jak tutaj jest w tych wersjach dwanaście trzydzieści cztery, bo dwanaście dwadzieścia cztery widziałem, że niektóre miały tylko jeden siłownik. I nie wiedziałem, czym, dlaczego to tak było.
Mhm.
Jak jeździłem za tymi ciągnikami i oglądałem i nawet na tym ramieniu widać było, że na prawym nie było tego uchwytu na siłownik w ogóle.
E, no, nie miało tego...
Ale potem się tak trochę poczytałem i yy, wysz, dowiedziałem się, że dwanaście, Ursusy dwanaście dwanaście mogły tak mieć.
Hmm? Mhm.
I ktoś po prostu dołożył przedni napęd, zrobił dwanaście dwadzieścia cztery, a siłowniki jednego brakowało po prostu.
Ale jeszcze ci inaczej mogę powiedzieć.
Ale nie wiem, jak to było do końca.
E, mogę ci inaczej powiedzieć, wiesz dlaczego? E, tutaj się z tobą zgodzę, ale druga jest wersja taka, że jak wiecie, wychodziły też ciągniki dwanaście czternaście, czyli dwanaście dwanaście z przodkiem.
A to ja myślałem, że takie ciągniki to po prostu jak ktoś się pomylił i, i dlatego takie jest.
Oryginalnie. Nie, nie.
A to wychodziły, to nie wiedziałem.
Oryginalnie wychodziły dwanaście czternaście, bo tak jak masz protoplastę dwanaście dwadzieścia cztery, czyli dwanaście dwadzieścia dwa z dołożonym przodkiem, to już jest dwanaście dwadzieścia cztery, tak dwanaście dwanaście z dołożonym przodkiem to była dwanaście czternaście, oryginalnie fabryczna wyjeżdżała.
Tak, tak, tak. Aha.
Tak jak miałeś Ursusa dwanaście zero jeden, tak był dwanaście zero cztery.
Tak. zero cztery był, był.
Czyli jednak, tak, czyli im starsza konstrukcja, tym tak naprawdę mogła mieć jeden siłownik.
No i szesnaście, wiadomo, to to samo, nie? Tylko z turbem. No, możliwe.
Mniejszy udźwig. A im nowsza konstrukcja, tym już ten podnośnik zwiększali, czyli dokładali drugi siłownik, wydajniejsze pompy dokładali, większe siłowniki, tym udźwig się już wiadomo zwiększał.
Mhm. Zwiększał, zwiększał.
I wydajność hydrauliki się zwiększała także i już tutaj też były kombinacje.
A powiedz mi, bo y, ja tam na filmach u ciebie raz widziałem, że wam się tu oberwało coś na tym ramieniu, tak?
No. Hmm. Eee, słuchaj, oberywają się te bolce.
No właśnie.
Nie ma tutaj podnośnika wzmacnianego, tu powinno być takie ramię.
No, widziałem, że niektóre mają. Te nowsze, szczególnie Ursusy, widziałem szesnastki chyba.
Tak. Po dziewięćdziesiątym siódmym roku wyjeżdżały ciągniki, które miały taki wzmocniony już podnośnik.
Aha. Ale to normalnie można dokupić coś takiego, jakbym tutaj chciał zmienić, tak?
Yy, tak, tylko musisz zmienić cały ten wałek, zmienić ramiona i siłowniki.
A, no właśnie. No właśnie. A, i siłowniki też nie pasują.
Te siłowniki.
Aha.
Jeśli chcesz ogólnie zwiększyć też udźwig, prawda?
A to już za duży, wiem, wiem.
No, bo z, w ogóle to czasem, aby no, żeby to wszystko kompatybilnie pracowało ze sobą, można to też inaczej zrobić, bo możesz tak naprawdę, żeby dać do kogoś, żeby ci tu zespawał, tak, na jednym kanale na przykład, tak, Z U Zetora, yy, znajomy tutaj zwiększył.
Tak. Wzmocnić. Wiem. A chyba widziałem też coś takiego raz.
Taki filmik też tam był i to robił i no, bawił się nieźle Zetorkiem z tego, co tam widziałem, bo na dwóch kołach jeździł i jakoś się nic nie oberwało.
Tak, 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 tak. To ten sam film oglądaliśmy chyba.
To tak. Także tutaj pozdrowienia dla znajomego. E, fajne niektóre te filmy prowadzi. E, I co? Mamy tak naprawdę też górny zaczep, dolny, więc no nie ma tutaj co narzekać, bo haka mamy.
Tak można powiedzieć, że kompletny ciągnik jest.
Ko- tak, brakuje tylko tych, e, jak to powiedzieć, do opuszczania zaczepu hitch. Ogólnie do, do zaczepu tutaj brakuje tych ramion, tak jak mówiłem, które zakładamy tutaj i tutaj. E, brakuje tych stopek.
Aczkolwiek mnie to nie jest potrzebne, także...
No. Bo na dzień dzisiejszy ciągnik będzie pracował z czym?
Yy, on będzie chodził w agregacie uprawowo-siewnym i z rozrzutnikiem.
No. Ha!
Tyle jest przewidziane tylko dla niego.
To co to jest tak naprawdę?
No transport wiadomo, przyczepa czasem, no.
Ktoś ledówki założył. Fajnie. Naprawdę ktoś ładnie to zrobił. Yy, I co? Ciągnik ogólnie z tej strony też się prezentuje ładnie, bo też mamy tą osłonę całą, też tą blachę. Tu już jest oryginalna. O! Tu pięknie. Tu jest oryginalna osłona razem z tymi.
I też metalowa.
I, i, i rączka. Tu już?
I tu jest plastik. Właśnie mi się tak wydawało, że to nie jest metalowa, nie?
Tak? Nie. To jest...
A tam była blacha.
Nie, no. Nie, patrz.
Też blacha?
To też jest jak tylko, tylko taki dziwny, no kurde, ciężko powiedzieć.
Dziwny, inny dźwięk ma.
No, ciężko powiedzieć, ale jest, wydaje mi się, oryginał. Bo widzę, że jest równie z ciągnikiem pobrudzona, ale ma rączkę oryginalną i też ma uchwyty te, te zapinki oryginalne.
Tak. A tam było na śrubach.
Tak, a tam było na śrubach, także albo obydwie są oryginalne, albo cóż no, ciężko powiedzieć. No tak to jest, kiedy ciągnik nie jest od pierwszych rąk, czyli czy, czy pierwszym właścicielem jesteś ty.
No właśnie.
No. E, I co? Tutaj dużo nie ma do opowiadania, z przodu mamy założone ledy. E, też ktoś fajnie to zrobił, bo nowe, no.
Nowe, nowe, nie były, jak oglądałem, nie były, yy, tylko ten yy, sprzedawca dołożył mi. Dołożył.
Hojny ten, ten, ten handlarz, że tak powiem.
Tak.
Też bym takich ludzi chciał.
No i co, przód, przód oczywiście na Orbitrol, wspomaganie z blokadą przedniego mostu, więc tutaj nie mamy co dużo opowiadać. Ogólnie widzieliście też wiele prezentacji tych ciągników, ale z dwunastką praktycznie mogę powiedzieć nigdy nie miałem do czynienia, więc ogólnie bez turba, tylko właśnie ciągnikami z turbem. I tutaj mogę powiedzieć tak, jest troszeczkę to inaczej zrobione, rozwiązane, bo jak pulpit widzicie jest normalny, oryginalny z ciągnika, to tutaj mamy dołożone, ktoś sobie tu jakieś bajerki do, dołożył. Nie mamy oryginalnie stacyjki, ktoś też wyrzucił, dodał taki jakiś przełącznik
Przełącznik od y, przedniego napędu jest zmieniony.
napędu, też zmienił.
<laughs> Wiatrak.
Tu ten wyłącznik jest oryginalnie, ten przycisk też jest oryginalnie, tylko nie wiem, czy w tym miejscu powinien być, czy nie powinien być gdzieś tutaj.
Nie wiem. Ja w ogóle wcześniej nie miałem do czynienia z takim traktorem, to nie wiem.
Albo tu. Tu chyba powinien być.
To są kierunkowskazy.
No ale tu chyba powinien być ten przełącznik, wiesz?
Aha, możliwe.
Ciężko mi powiedzieć. No i co? Z, my, wzmacniacz? Czekaj, który to był wzmacniacz?
Wzmacniacz i wałek.
Wałek i wzmacniacz.
Tak, poczekaj, jest naklejka nawet.
O!
Tak, to jest wałek, a to będzie wzmacniacz.
No. O, właśnie, bo już mi się myli, kurde.
Ale działa, to ważne, że wszystko działa.
Tak.
Chodzi.
I co? Mamy tutaj oczywiście gaz, regulacja kierownicy.
Kierownica.
Działa?
Działa, działa.
O kurde, w tych ciągnikach ciężko, żeby działało.
Jak w John Deere.
Ciężko, żeby działało. Różnie to właśnie jest.
Działa. No weź, pociągnij, zobaczymy. O, proszę.
Ty ja pierniczę, no faktycznie działa, no poruszaj jeszcze. Ha!
Jest regulacja. Jeszcze raz to opuścimy.
No.
O.
Z tego, co wiele tutaj znajomych mówiło, nikt jak tego nie używa, to potrafi ten mechanizm się zastać i nie ruszycie. Trzeba...
Widocznie było uży- używane.
Mhm.
Tutaj tylko brakuje takiej gumy.
Yy, ty, bo masz cały czas, nie, nie padnie akumulatora, nic?
Masa właśnie. Może wyłączę.
Wyłącz na obecną chwilę. Za niedługo go też odpalimy, zobaczycie, przejadę się kawałek, zobaczę jak to chodzi. Ogólnie w ciągniku jest yy, ciekawie zrobione tak. Mamy dołożony, nie wiem czy to jest oryginał czy nie oryginał, yy, panel tutaj do radia. Mi się wydaje, że to jest oryginalnie, bo równo bierze się razem z tymi nawiewami. Wszystko jest połączone, fajnie to jest zrobione. Mogę się mylić, ale może aktualnie te ciągniki, ta wersja wyjechała z radiem, bo jak mówisz dziewięć sześć rok, czyli już mogło zaplusować, dołączyć się.
Tak.
Głośniki ciężko mi jest powiedzieć, że oryginalne, ale na pewno nie są. Chyba że ktoś na życzenie takie dostał, więc tutaj no fajnie jest to zrobione.
Ale raczej już jakiś czas zmieniane jak coś.
Mhm. Mhm. Lusterko też mamy dołożone.
Wszystkie siłowniki są nowe.
No.
Wszędzie. Wszystkie komplet powymieniane na nowe. Ja tego nie wymieniałem, to już było tak.
Powiem ci tak. Yy...
Ja jeszcze póki co nie dołożyłem złotówki. <laughs> Za kilka dni jak go mam, no to nie zdążę.
<laughs> Powiem ci inaczej. Doceniam takiego człowieka, wiesz dlaczego? Bo porobił chociaż coś. A nie był dziadem, że tylko przyprowadził i pojechał dalej i za, z, zamiast to, co by mógł włożyć tutaj, to on zgarnął te pieniądze, prawda?
Tak, tak. Byle do... tak, zarobić na tym.
Bo czasem można tutaj dołożyć ten tysiąc, tysiąc dwa, poświęcić swój czas, ale żeby ktoś miał elegancko, niż po prostu
No tak. Wiadomo, że i tak swoje zarobił, bo... Tak. Jak te skrzynki na akumulatory, takie rzeczy po prostu.
tak. Można to było sprzedać ogólnie, co nie? Tak, tak wyszło.
Tak, tak, tak.
I za te same pieniądze i by się sprzedał.
Na pewno by się sprzedał, na pewno, bo cena była dobra.
No, ale ktoś koło tego porobił. Hmm. I co? Ogólnie, no to wiadomo, wszystkie plastiki, w sumie jednego brakuje, ale też można dokupić, zawsze to można zrobić. Tutaj, jak wiecie, Yy, mamy tak zrobiony ten system, to już pokazywałem. Najdziwniejsze, co mnie zdziwiło, no to jest ta naklejka. Yy, naklejka tak jest naprawdę no, od kabiny kunów, że spełnia wymagania, tu jest typ. Yy, tych naklejek rzadko idzie je spotkać, ze względu pewnie na to, że one się szybko wycierają. Ta też jest wytarta, ale jeszcze jest. Chyba że nie na każdej kabinie naklejali lub nie na każdym plastiku. Yy, rzadko spotykana, tu chociaż fajnie jest to. Zawsze jak jest jakaś jeszcze naklejka, tablica, to zawsze to troszeczkę inaczej wygląda, bo jednak jest jak oryginał, to oryginał. No i co? Mogę tutaj dużo mówić. Szyba uchylna, fotel, siedzenie nieoryginalne, bo od samochodu, ale wygodne.
Siedzenie nieoryginalne. Od samochodu chyba jakieś.
Wygodne, bardzo wygodne. To się, to się cieszę, że jest wygodne. I skrzynia oczywiście, czyli wiadomo, jedynka to są tak jakby polowe, terenowe, e, dwójka no to już są szosowe, no i wsteczny.
Wsteczny.
I tutaj ciężko na razie z właścicielem nie mogę dojść do tego, czy to jest szybka skrzynia, czy jest czwórka wolna.
Mnie się wydaje, że wolna, bo dosyć wolny ten ciągnik jest, ale może ze względu na wynik mniejsze koła, tak, na trzydzieści cztery.
Koła. Tak. Bo tak naprawdę jeden, dwa, trzy, cztery, czwórka jest do przodu, więc to jest szybka skrzynia, tylko może ta szybka skrzynia nie reaguje aż tak na, na te właśnie koła i nie czuć tej prędkości. Może osiąga faktycznie trzydzieści coś na godzinę, tego się nie wydaje, że to jest jakoś szybko znowu, a niektóre, no to wiadomo, do czterdziestu dobijały, niektóre nawet ponad czterdzieści, jeżeli to już była...
Tak. Ale Proximę też mam wolną skrzynię w Proximie, ale trzydzieści osiem i tak ciągnie.
Hmm? Tak?
A znajomy kupował Proximę też i nie, chyba dziesięć tysięcy dopłacał za skrzynię, żeby była szybka i leci tylko czterdzieści dwa.
No. No.
Mówi, żeby wiedział, to by w życiu nie, do, nie dołożył tych dziesięciu tysięcy. Bo mój, mój trzydzieści osiem jedzie, a jego tylko czterdzieści dwa.
Za co? No. To za co tak naprawdę, nie?
No właśnie.
Ha.
A u mnie wolna skrzynia, u niego szybka.
Kurde. Dobra, no to co? Yy, tyle o ciągniku.
Odpalaj i przewieź się jeszcze.
Założę kamerę tylko na głowę i przejadę się, zobaczę. Yy, no jedziesz ze mną, czy, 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 czy jak to jest?
No zobaczymy.
Zaraz to nałożę i zaraz zobaczę. I co, tak jak mówiłem, krótka przejażdżka tutaj ciągnikiem. O. I wzmacniacz. Nie, skrzynia jest szybka. Tak. Skrzynia, czwórka szybka. To jest problem, problem ze sprzęgłem, bo trzeba go podciągnąć. Łapie przy samym już dole. A więc już, no ciągnik bardzo ładnie pracuje, silnik. E, wspomaganie tutaj trzeba orbitrol wymienić. Ale jak tak, to no to ciągnik naprawdę bardzo ładnie chodzi. Super się jedzie. Silnik ładnie pracuje. Dyma małego dymka nie puści, ale prawda jest taka, że trzeba ten ciągnik naprawdę przetestować w polu, żeby dopiero wyczaić, jak to to wszystko będzie chodzić i pracować.
A w kabinie, no cóż, cichutko. Pewnie wielu się zdziwi. Mówię normalnie, nie drę się jakoś za bardzo. Jest bardzo cicho, przyjemnie, więc no cóż, ciągnik naprawdę fajny. Tutaj niby no poprzedni właściciel sugerował, że zakupiony od poprzedniej, od pierwszego właściciela, ale to może być, wiecie, różnie z tym. O! Ale rwie! Dobra. O. Rwie naprawdę elegancko. Świetny ciągniczek. A wrócimy tutaj. No ma już swoje też lata. Nie ukrywajmy tego. Ale jak na to wszystko, no to... O, na dwa razy. O. Ta czwórka jednak szybka. Tutaj troszkę ciężej się wbija. Ale to nic. Puszczę trochę kamerę. Nie no, świetnie, świetnie ciągnik się prowadzi. Idzie elegancko, równo. Jest zabawa. <laughs> Super. Chociaż sprawdzę go jeszcze. Zrobię inną metodę. Bo chcę go z trójki jeszcze przetestować. Jak, jak on szybko leci na trójce. Jeden, dwa, trzy. I wzmacniacz. Tak. I tutaj, tutaj jednak yy, jedzie o wiele wolniej, czyli jednak ta czwórka do przodu jest, jest szybka. Jest czwórka szybka, tak. Tylko to jest uczucie, że nie jedzie jeszcze jakoś za szybko z powodu tych niskich opon z przodu i z tyłu. Ale to główną rolę, no wiadomo, tył.